Kajtuś.
Będziesz kiedyś dużym chłopcem.
I'm just a kid who's four. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With Mommy and Daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Caillou, Caillou, Caillou. I'm Caillou. <laughs> That's me!
Wielkie bum! Kajtuś był przerażony. Nigdy wcześniej nie słyszał tak głośnego hałasu dochodzącego z zewnątrz.
Gabcio? Tu jesteś. O! A! To nic takiego, Gabciu. To tylko straszna burza.
Kajtuś chciał uspokoić Gabcia, ale grzmoty i błyskawice przerażały go. A kiedy w nocy Kajtuś się boi, biegnie do mamy i taty.
Chodź, Gabciu, ze mną szybko. Tato! Tato! Tato!
Nie bój się, Kajtusiu, już idę, już idę. Kajtuś? Kajtusiu, gdzie jesteś?
Tutaj!
Tu jesteś. Dlaczego chowasz się w szafie?
Bardzo się boję burzy, tato.
Tak, wiem. Hej, a może kubek gorącej czekolady poprawi ci humor?
Dobrze.
Burze robią mnóstwo hałasu, prawda?
O!
To tylko podmuch wiatru. Zamknę okno.
Kajtuś ucieszył się, że tata zasłonił okno, ale wciąż był trochę przestraszony.
Mmm, jakie pyszne. Tobie też smakuje?
A! Tato, przegoń tę burzę!
Spróbujmy we dwójkę ją przegonić.
Jak?
Kiedy byłem dzieckiem, też bałem się burzy. Ale babcia nauczyła mnie gry w liczenie. Powiedzieć ci, na czym to polega? Kiedy pojawia się błyskawica, zaczynamy liczyć. A kiedy uderzy grzmot, wtedy przestajemy. Wtedy burza się ucisza. Chcesz spróbować?
Raz, dwa, trzy.
Dwa, trzy...
Widzisz? Następnym razem policzymy dłużej i to będzie znaczyć, że burza się oddala.
Naprawdę? A jak będę liczył szybko, to odejdzie szybciej?
Kiedy Kajtuś z tatą zaczęli liczyć, burza już nie była straszna.
Znowu zrobi wielkie bum?
<laughs> Tak, Kajtusiu, znów zrobi bum.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Doliczyłem do siedmiu, a poprzednim razem tylko do pięciu. To działa! Burza naprawdę odchodzi.
Masz rację. A teraz możesz wracać do łóżka. Wskakuj!
<laughs> Dobrze, tato.
Burza już oddalała się. Gabcio się przytulił, więc Kajtuś znów mógł spokojnie zasnąć. Leśne skarby. Kajtuś nie mógł się doczekać, kiedy pójdzie na wycieczkę do lasu z panią Martą i kolegami.
Dziś idziemy na poszukiwanie skarbów. Będzie dobra zabawa.
Jej! Co to za skarby?
Kajtuś nigdy wcześniej nie szukał skarbów w lesie.
Poszukamy czegoś wyjątkowego. Potem zabierzecie skarby do domu.
<laughs> Patrzcie, jakie zabawne obrazki. <laughs>
Ktoś z was wie, co to jest?
Stopy zwierząt?
Tak, Leosiu. To są ślady zwierząt. To ptak, to królik, sarna, a to niedźwiedź.
Ogromny!
Kajtuś nie mógł się doczekać, co znajdzie w lesie.
Popatrzcie na te kwitnące lilie. One rosną w wodzie, a nie w ziemi.
Kajtusiowi wydawało się, że znalazł w stawie niezwykły skarb.
Jakie śmieszne rybki!
Nazywają się kijanki. To są dzieci żab.
O, tam jest jeszcze jedna. Ona zjadła muchę. Uuu.
Kom, kom! <laughs> Kom, kom!
Kum, kum. <laughs>
<laughs>
A co to?
Dzieci, poszukajmy śladów.
Patrzcie, co znalazłem. Tu jest mnóstwo znaków.
To wielki skarb, Leosiu. To ślady po zębach. Czy ktoś wie, jakie zwierzę ma takie mocne zęby, by gryźć drewno? Ma brązowe zęby, płaski ogon i wielkie zęby z przodu.
To bóbr?
Oczywiście! A to dom bobrów. Nazywa się Żeremie. Bobry muszą gryźć drewno, żeby ścierać rosnące zęby.
To jest dom bobrów? Zajrzymy do środka?
Nie można im przeszkadzać, Kajtusiu. Ludzie nie powinni zmieniać przyrody. Chodźmy, w lesie jest mnóstwo rzeczy do obejrzenia.
Kajtuś zastanawiał się, co jeszcze zobaczą.
Hej!
Pokażę ci pewną sztuczkę. Przytrzymaj gałąź tak, jak przytrzymujesz otwarte drzwi.
Hmm. <laughs> Ojej, jaka wielka świąteczna choinka!
To najpiękniejsze bożonarodzeniowe drzewko z własnymi ozdobami, pomyślał Kajtuś.
Au!
Ostrożnie! Sosny zamiast liści mają ostre igły.
Kajtuś uznał, że sosnowa szyszka będzie wspaniałym skarbem.
Ja pierwszy ją zobaczyłem.
Nie, Kajtusiu, to moje.
W lesie znajdziemy mnóstwo innych skarbów. Jeśli będziecie się rozglądać, możecie znaleźć coś jeszcze lepszego.
Co może być lepszego od sosnowej szyszki? Dziwił się Kajtuś. Nie mógł się doczekać, co jeszcze znajdzie.
Jeden pierścień powstaje w ciągu jednego roku życia drzewa. Policzmy je, to dowiemy się, ile miało lat.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O, to drzewo musiało być bardzo stare.
Siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście.
Kajtuś chciał wiedzieć, skąd dochodzi ten dziwny hałas. Nagle poczuł, że jest całkiem sam i wystraszył się. Nie odszedł daleko. Nie widział jednak nikogo ze swojej grupy.
Kajtusiu? Kajtusiu!
Jestem tutaj!
Kajtusiu, w lesie można się bardzo szybko zgubić. Musisz trzymać się grupy.
Usłyszałem dziwny hałas i chciałem sprawdzić, co to jest. Wydawało mi się, jakby ktoś pukał do drzwi.
Ciii, bądźmy cichutko, może znowu to usłyszymy.
Właśnie!
To jest dzięcioł. Szuka w drzewie robaków na kolację.
Mogę zjeść trochę jagód?
Musisz być ostrożny, Kajtusiu. Nie wszystkie jagody są jadalne, ale jeżyny można spokojnie zjadać.
Mmm, dobre.
Dobre.
Ona chce zjeść moją jeżynę.
Stój nieruchomo jak posąg, wtedy pszczoła zostawi cię w spokoju.
O!
Kajtuś był zły, bo tylko on jeden wciąż nie znalazł w lesie skarbu.
Słuchajcie, dzieci, wracamy. Wytrzyjcie buzię. Może powinieneś się umyć w strumyku, Kajtusiu? Mm.
O!
Kajtuś pomyślał, że ten kamień jest piękny.
Co znalazłeś w wodzie?
Znalazłem kamień. To jest... O!
To żółw!
Kajtuś znalazł najwspanialszy skarb ze wszystkich.
Ukrywał się w tym kamieniu.
To jego skorupa. Żółwie noszą na grzbiecie dom, żeby się w nim ukryć.
Jest śliczny.
Odsuńcie się. Żółwie są bardzo wrażliwe. Chodź, Kajtusiu, musimy już wracać.
Mogę go zatrzymać?
Niestety nie, zabrałbyś go daleko od domu.
Kajtuś chciał zatrzymać żółwia, ale wiedział, że w lesie będzie mu lepiej.
Cześć, żółwiu, do zobaczenia kiedyś.
Kajtusiu, gdzie jesteś? Co tu robi mój kosz na pranie?
Patrz, mamo, jestem żółwiem, a to jest mój nowy dom. <laughs>
Wielkie malowanie.
Możecie już jeść. Pomóc ci w jedzeniu spaghetti, synku?
Nie jestem dzidzią jak róża. Sam zjem makaron. <gasps> Mogę zadzwonić do babci?
Oczywiście, wybiorę ci numer.
Zrobię to sam.
Kajtuś wiedział, że w telefonie jest specjalny przycisk, którym wybiera się numer do babci. Nie chciał, żeby mama mu pomagała.
Cześć, tato. Co robisz na tej drabinie?
Cześć, Kajtusiu. Maluję werandę, żeby wyglądała jak nowa.
Mogę malować z tobą? Babcia mówi, że umiem malować.
Przykro mi, Kajtusiu, ale to jest całkiem coś innego. Malowanie domu to poważna praca.
Ale ja umiem to zrobić.
Może jak trochę podrośniesz. A teraz może namalujesz obrazek dla babci.
Kajtuś był bardzo zawiedziony. Chciał pomóc tacie i pokazać, że sam umie robić różne rzeczy.
Mamo!
Ale czasem wciąż potrzebował pomocy dorosłych.
Nie sięgam do półki.
Proszę. Chodź, Różo, czas na drzemkę.
Kajtuś lubił malować palcami, ale o wiele bardziej chciałby pomalować dom z tatą. Kajtuś chciał udowodnić tacie, że umie pomalować dom. Był bardzo zadowolony. Pragnął jak najprędzej pochwalić się tacie, jak ślicznie pomalował domek dla lalek Róży.
Cześć, Kajtusiu. Jak ci się udał obrazek dla babci?
Malowałem dom dla lalek Róży.
To musi być coś ładnego. Potrzymaj pędzel, ja dokończę pracę i wtedy mi go pokażesz.
Co to?
To znak z informacją, że farba wciąż jest mokra.
Kajtuś nie pomyślał o zawieszeniu takiego znaku. Uznał, że to świetny pomysł.
To jest obrazek namalowany dla babci?
To znak mokrej farby, jak twój.
Tata zaczął się zastanawiać, co też Kajtuś malował.
Gabciu!
Kajtuś żałował, że nie wiedział o znaku, zanim zostawił Gabcia z mokrą farbą.
O nie, co za bałagan.
Kajtusiowi było przykro, że tak się stało. Chciał pokazać tacie, jak dobrze umie malować.
Przepraszam, tato.
Palcami maluj tylko po papierze. Nie wolno ci malować nic innego, chyba że mama albo ja pozwolę.
Chciałem ci pomóc w malowaniu domu.
Na to jesteś jeszcze trochę za mały, ale za to możesz pomóc mi w sprzątaniu.
Jak sobie radzisz?
Świetnie!
Z pomocą Kajtusia tata posprzątał cały bałagan i naprawił dom lalek Róży.
Domek świeżo malowany.
Święto Dziękczynienia.
Patrz, mamo, zaraz go złapię. <laughs> Gabciu! <laughs> Baw się ze mną, mamo.
Dobrze.
Widzę, że się dobrze bawicie.
Tata, co kupiłeś? Masz coś dla mnie?
Zobaczmy. Marchewki, ziemniaki, dynia, sałata, papryka i cebula. O, tu jest coś dla ciebie.
Kajtuś nie wiedział, co to jest. To wyglądało jak kukurydza, ale mieniło się kolorami.
Mogę to zjeść?
<laughs> Nie, to jest świąteczna ozdoba. Ta kolba kukurydzy została wysuszona na słońcu. Ozdobimy nią stół w jadalni w Dzień Dziękczynienia. Jest jeszcze dużo do zrobienia. Zabierzmy się do pracy.
Kajtuś nadal chciał bawić się suchymi liśćmi, ale zabawa w pojedynkę nie cieszyła go, więc postanowił pomóc w świątecznych przygotowaniach.
Dlaczego płaczesz, tato?
Mama kazała mi pokroić cebulę, a przez nią się płaczę.
Nie lubię cebuli. Twoja zabawka.
Pomożesz nam, Kajtusiu?
Tak!
Proszę, pokrusz drobno chleb do nadzienia.
Kajtuś chciał pomóc mamie i tacie w kuchni, ale jeszcze bardziej chciał wyjść na dwór i bawić się z Gabciem.
Chleb! Ja też, Kajtuś! To dla ciebie. Pokrusz ten chleb drobno, dobrze? Nie, Różo! Mamo, Róża zjada chleb.
<laughs> Jesteś już głodna? Przygotuję ci coś innego. Kajtuś, dokąd on poszedł?
<laughs> Mam cię! <laughs> Ja też chcę się bawić. Hej! Wiatr bardzo wieje. Pobawmy się w domu, Gabciu. Uuu! Chodźmy, kotku.
Jesteś, Kajtusiu. Pomożesz mi przy nakrywaniu stołu? Doskonale. Czy to nie jest ładne?
Kochanie, nie mogę znaleźć groszku.
Już do ciebie idę! Dasz radę sam dokończyć nakrywanie stołu?
Tak naprawdę Kajtuś nie chciał dłużej nakrywać do stołu. Zaintrygowała go kolorowa dekoracja, którą ułożyła mama. Uważał, że jeszcze nie jest doskonała.
To powinno leżeć na górze. Oj! O nie!
Jabłko! Oddaj to jabłko, Różyczko. Ono ma leżeć na stole. Nie! Jabłko dla Luzy.
O nie, Kajtusiu!
Przepraszam.
<laughs> Nic się nie stało. Dokończ nakrywanie do stołu, a ja zajmę się resztą. Potem przyjdź pomóc nam w kuchni, dobrze?
Kajtuś poczuł, że praca powoli zaczyna go męczyć.
A może dokończysz za mnie układanie chleba?
Ja już nie chcę więcej pomagać.
Ale Kajtusiu, dziękczynienie to wyjątkowy dzień, kiedy jesteśmy wdzięczni za wszystko, co posiadamy. Dlatego wspólnie przygotowujemy świąteczną ucztę, siadamy do stołu i składamy dzięki.
I podziękujemy też za to, że mamy wspaniałą rodzinę, z którą siadamy do dziękczynnej uczty. Proszę, spróbuj. Przyjdą babcia i dziadek, by wspólnie świętować dziękczynienie.
Och, jak już jest późno. Zdążymy, jeśli każdy weźmie się do pracy.
Ja też pomogę.
Kajtuś zrozumiał, że dziękczynienie to wyjątkowy dzień i chciał pomóc mamie i tacie przygotować kolację. A poza tym jedzenie pachniało tak ładnie, że Kajtuś miał coraz większy apetyt.
Gabciu, to nie jest pora na zabawę. Muszę pomóc mamie i tacie. Pomogę mamie robić dekoracje. Dobry pomysł, Gabciu. Patrz, kotku, każdy dostanie po listku, nawet ty.
Kajtusia rozpierała duma, że udekorował stół na świąteczną kolację. Wpadł też na pomysł, co zrobić z liśćmi, które jeszcze mu zostały.
Gabciu! Nie! Babcia! Dziadek!
Już przyszli. Och, a stół jeszcze nie nakryty.
Ja nakryłem stół, mamo.
O, dziękuję, Kajtusiu.
Wszystkiego dobrego. Mmm, indyk wspaniale pachnie.
Zapraszamy.
Cześć, Kajtusiu. O, co to?
To moja gra. Musicie iść za mną i stawać na każdym liściu.
Kajtuś był szczęśliwy, że wszyscy robią to, co on i bawią się w jego świąteczną grę. Chciał jak najszybciej pokazać wszystkim dekoracje, którymi ozdobił stół.
Jaki wspaniały pomysł.
Każdy ma swój liść.
To miła niespodzianka, Kajtusiu. Pięknie się spisałeś. Mua.
Możemy zasiadać do kolacji.
Tak.
Róża prawie nic nie zjadła.
To dlatego, że cały dzień podjadała. Kajtuś bardzo nam pomógł. Prawda, synku? Aha, podkradasz łakocie.
<laughs> Gabciowi smakuje twoje ciasto dyniowe, babciu.
Mnie też smakuje.
I mnie też? <laughs>